Yy, nie dziwcie się, że mi tam stoi. <clears throat> Mama mi to kiedyś obcinała. No dobra, to nie o tym, czekaj. Hmm. Dobra. Mam tą butelkę i będę rzucać. Będę robić jakieś, <clears throat> no nie zadania, tylko na przykład pytania na przykład. Czy będę miała psa? Jak, jak butelka stanie, to tak, ale jak hop, nie. Mam nadzieję, że wujka nie obudzę. Zaczynamy. Czy po wakacjach będę miała chłopaka? Czekaj, nie, to się nie liczyło. Okej. Czy będę miała, czy <clears throat> na komunie będę miała wystarczy, czy nie? Czy kiedyś kupię sobie pieska takiego, wiecie, jak ma Wersow, tą chmurkę, chmurkę, tą białą, a nie czarną. Ja bym chciała też czarną, ale one będą się latem, wiecie. Będą... Będzie im gorąco. No więc, no, czy będę miała? Dobra, kolejne pytanie. Czy będę miała taką pieska, takiego białego chmurkę? Dobra, trzecie pytanie. Czy będę miała takiego pieska, takiego chmurkę, taką malutką? Dobra, czwarte pytanie. Czy będę miała... Czy będę miała pieska takiego, chmurkę? Dobra, yy, piąte pytanie. Czy będę miała pieska takiego, chmurkę? O, jest, to będę miała. Czy będę miała obraz ze Stitchem? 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 <clears throat> Czy będę miała obraz ze Stitchem? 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 Czy będę... Czy będę miała obraz ze Stitchem? Czy to jeszcze nie połamałam ci podłogi? Mhm. Nie, tylko moje włosy są. Nie, dobra, to ja je wyrzucę zaraz. No, to proszę z boczku. Czy będę miała obraz ze... Albo nie, bo ciocia będzie zła.
Daisy, ktoś przyjechał? Nie. Dobra, trudno. Czekaj, nie. Będę miała obraz ze Stitcha. Bo jestem fanką Stitcha, nie? Mam dwadzieścia procent baterii. Czy, czy będę fanką Stitcha? Um, nie. Nie, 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 nie. Nie. Nie rób mi tego. Ja będę fanką Stitcha. Pewnie kiedyś nie będę. A to się okaże. Dobra. Jak ostatni raz. Czy Stitch będzie zawsze popularny? Będzie. No to dobrze. To czy będę fanką Stitcha? Czy będę fanką Stitcha? Nie. To tak delikatnie. Czy Stitch będzie popularny? Czy Stitch będzie popularny? Ej, no. Czy Stitch będzie popularny? Bo ja to... Czy Stitch będzie popularny? Będzie, bo już stało kilka razy. O ile mam buty? Bo mojej koleżanki pies mi zjadł te białe, więc teraz mama mi zamówiła fioletowe. Są ładne. Dobra, czekaj, bo miałam się... Dobra, czy... Co jeszcze mogę sobie poprawić? Czy jak będę duża, będę nagrywać na YouTubie i będę miała złoty przycisk? No proszę. Dobra, może nie. A wiecie jakie... Wiecie co? Ja teraz mm, po wakacjach... Ym, no nie po wakacjach, nie wiem. Jadę do <clears throat> Grecji. Do Grecji jadę i koniec, kropka. Biorę osiemset plus, kartę dużej rodziny, jadę. No. Nie ma szans, że nie pojadę. Tylko z kim tu pojechać? Z ciocią pojadę. No, to będą moje najlepsze wakacje, wiesz, Daisy.
Więc zaczynamy. Czy pojadę? I co z tego, że nie trafiam? I tak pojadę. O, widzicie? Mówiłam, że pojadę. Czy wujek uszyje mi coś mega fajnego ze Stitcha? Au. No niestety, chyba nie będzie to fajne, ale i tak się ucieszę, bo to będzie ze Stitcha, a wiecie, ja jestem fanką Stitcha. Może nie mam teraz nic ze Stitcha, no ale będzie, ale no. Mam znowu piżamkę i wiecie, bluzkę. No. Mm. No, może nie będzie fajne, ale mi i tak się spodoba. Czy na komunie dostanę rower elektryczny? Proszę, ja chcę zostać. Dobra, może dostanę. Czy dostanę iPada albo sobie kupię za moje pieniądze, które dostanę. Może dostanę. A. Może nie kupię, ale kupię kiedyś. Czy, kup-, czy kupię do iPada długopis? Wiecie, jaki taki. O, pokazuje mi, że nie kupię, ale kupię. Mm, czy dostanę iPhone'a piętnaście fioletowego? Bo fioletowy to mój ulubiony kolor. Jest! Uff, chociaż nie będę musiała sobie kupować. Wiecie, co ja chcę na komunie? Rower elektryczny. iPada, długopis do iPada, iPhone'a piętnaście fioletowego. No, y, co ja tam... I pieska tego puchatego. No. I... I to wszystko. A najbardziej bym się ucieszyła z iPada i z roweru elektrycznego. No i <clears throat> z pieska. No i tak to, to mogę wszystko dostać. A długopis sobie kupię sama. No. Czy te buty mi się zniszczą? Jak mi się zniszczą, to nie wiem. A może tego nie powinnam mówić, bo mama ten filmik zobaczy. Dobra, dopiero co je kupiłaś, no przepraszam mama, to nie moja wina. To by było na wszystko. Pa. Pa!